Czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem WiktorWox, a oto DiceOmancer, czyli gra karciana, gra yy, roguelike. Powiem wam, że ten rok to jest rok gier karcianych roguelike, ale, ale gra ma fajny pomysł na siebie i ma na przepiękną grafikę. Zresztą zobaczycie, o co tutaj chodzi. Yy, gra wyszła yy, wczoraj, jak wychodzi ten film. Yy, i generalnie gra została stworzona przez Ultra Piggy Studio, a wydana przez Gamera Games. Jeżeli ko- kojarzycie taką grę Passepartout, no to to jest, to są ci, to, to jest ten wydawca. Gra kosztuje sześćdziesiąt osiem złotych na Steamie, ale jeszcze możecie zdobyć na dziesięcioprocentowej zniżce, jeżeli chcecie, słuchajcie. No, no, w najbliższym czasie jeszcze jest dziesięcioprocentowa zniżka i jeszcze dodatkową demo macie za darmo. Także to jest taki szybki wstęp. Ja chcę lecieć, słuchajcie, zagramy sobie na początku prolog. Ja odpaliłem dosłownie na chwilkę grę, żeby mniej więcej wiedzieć, o co tutaj chodzi. Gra jest po angielsku, ale to naprawdę są, jest mało tekstu, yy, więc to nie ma naprawdę problemu. Ja. Yy, co za piękny dzień. Yy, chodźmy połowić na wscho- zachodniej stro- <laughs> zachodniej części yy, wioski. No właśnie. Yy, więc zachodnia część wioski. I idziemy w tamtym kierunku. To jest, słuchajcie, prolog, więc prolog ma, ma nas nauczyć tutaj. Ja dosłownie zagrałem tam kilka walk, żeby mniej więcej też móc wam wytłumaczyć, o co tutaj chodzi. No właśnie, więc zaczynamy, słuchajcie, od tego, że mamy koszt many takiej. Tutaj mamy naszą manę. Właśnie, teraz nas tutaj uczą. Yy, to jest nasza właśnie nasza mana. Mamy maksymalnie cztery i na starcie mamy, dostajemy trzy. No właśnie, i mamy tylko cztery, więc następna, to co idzie poza to, znika. No i możemy zawsze skończyć turę. I to jest, słuchajcie, właśnie, i nam mówią, że możemy użyć, skorzystać ze strike'a, czyli to taki podstawowy atak póki co. Potem będziemy dostawać oczywiście inne ataki, inne tutaj karty, czyli gra karciana, jak widzicie. Gramy z pierwszej osoby, <laughs> śmiesznie to wygląda. I słuchajcie, zobaczycie zaraz, jak wygląda walka, bo właśnie też bardzo śmiesznie. Użyjemy, słuchajcie, ataku. No i normalnie z pierwszej osoby bijemy. Bardzo, bardzo ładna kreska jest, bardzo ładna grafika. Myślę, że to jest bardzo <laughs> kluczowe w tej grze. Co my tutaj mamy? To jest nasz draw pile, widzę. Okej, okej, okej. Ogarniemy to wszystko. Ja tutaj już mniej więcej sobie dosłownie z kilka walk pograłem, więc coś tam podstawy ogarniam, mogę wam podpowiedzieć, ale, ale generalnie no to będę z wami poznawał tą grę. Mm, tak, to jest nasza mana. Możemy też na przykład teraz zaatakować go drugi raz. I możemy na przykład teraz zrobić jeszcze bloka. Proszę bardzo. Chociaż na przykład, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, tak? Bo widzicie, że on się nie rusza w tej, w tej rundzie. Dopiero teraz się dowiadujemy, co on będzie robić. To są intencje przeciwników. Właśnie, o to chodzi.
Yy, I właśnie, musimy planować, co, co chcemy robić, tak? Bo to są jego intencje. No proszę bardzo. A, i to, to widzicie, widzicie, to znika, tak? Więc na przykład warto by było zostawić sobie jednak tą, tą jedną manę na następną turę i po prostu użyć w, w tej turze dopiero tego bloka, tak? Bo trzy, trzy damage'a, a my sobie dajemy tym y, trzy bloka, tak? Więc możemy sobie dwa tego użyć. No możemy tak zresztą zrobić, tak? Użyjemy jednego na atak, a dwa damy sobie bloki. Proszę bardzo. Dwa, widzicie, że mamy dwie różne animacje na, na każdy... To jest mała rzecz, ale jakby bardzo fajnie wygląda. Tak, tu mamy złego wilk. Duży, zły wilk. I może być czasami, czasami bully. No to, no to widzicie, jest bully i nas bullyinguje. Bardzo niemiły to jest, to jest wilk. Yy, I słuchajcie, co my tu możemy zrobić? Yy, właśnie, myślę, że zaatakujemy, chociaż on zadaje też znowu te sześć damage'a. No to to jest taktyka, którą też opracowałem, jak grałem tą walkę yy, przed, przed nagrywaniem. No to właśnie, że my sobie zadajemy po prostu sześć, sześć tarczy, no i nie jest, nie jest się w stanie przebić przez te sześć tarczy, tak? Widzicie, że niszczy tam tarczę, ale przez tarczę się nie przebija. No właśnie, no i możemy go tak naprawdę w tym momencie już dobić, bo idealnie mamy tyle ataków. Tak, bo zadajemy po trzy tym, tym mieczem, a on miał tylko sześć. No i teraz możemy wybrać nagrodę naszą. Naszą nagrodą będzie Fishing Wish, czyli tutaj yy, łowieckie życzenie. Leczy nas dziesięć, dziesięć życia, no i dobieramy, rozumiem, dwie karty i to jest Fragile, czyli tutaj mamy wytłumaczone na lewo, że po prostu jest do użycia tylko jeden raz i potem jest na zawsze usunięta. No właśnie, no właśnie, taką mamy kartę. O, tylko ja chcę ją wziąć, a nie, nie cofnąć. No i idziemy do następnej walki. Także to jest nasz taki samouczek, ma nas nauczyć, jak tutaj działać. No i mamy tutaj jakiegoś świniora. Świniora mamy. Okej. Yy, wszyscy, wszyscy tutaj, no spokój, spokój wszyscy. To jest, yy, to jest napad. Okej, to, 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 to takie za bardzo spokoju nie ma. No właśnie, widzicie, że on zadaje pięć damage'a. My możemy się zawsze wyleczyć z piętnaście, dwanaście H P. Możemy sobie dać bloka. E, myślę, że sobie damy na razie bloczek. Damy sobie bloczek, więc mamy sześć, już nas, na, nas nie zaatakuje. W sensie zaatakuje, ale nie, nie zada nam tyle obrażeń, ile mógłby. No i proszę bardzo. I zobaczcie, że on ma specjalny efekt, tak? To są umiejętności. No właśnie, on ma y, grubą skórę. No właśnie, i gruba skóra zmniejsza damage te, tej świni, świni to bardziej taki dzik. Yy, świniora, <laughs> mogę tak go nazwać, świnior, yy, damage świniora jest zmniejszany przez X. No właśnie, więc normalny atak za bardzo nic nie robi, tak? Bo to jest X, to tutaj widzicie trzy. Tutaj jest wartość tego, tego, yy, tej umiejętności, także jak trzy jest, to znaczy, że zmniejsza się o trzy, a my zadajemy tylko trzy.
No i musimy użyć lepszej karty, dlatego nam dostajemy fajne nowe karty. No i tutaj jest mana z kolorem. No i to jest mana z kolorem y, niebieskim, widzicie, taka kropelka. No i zobaczcie, że tutaj y, mamy też, słuchajcie, y, że prawym możemy przerabiać tą kartę. Te, te kwadraciki tutaj w, w kolorze oznaczają, że możemy tą kartę przerobić na taką manę. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. E, właśnie, no i teraz mówi nam, że możemy, słuchajcie, sobie kliknąć prawym. Teraz klikam prawym. Okej, e, prawym, sorki. Nie ten... Prawym, halo? E, I need... Aha, bo nie mamy żadnych... Okej. Musimy, musimy najpierw skończyć turę. E, także kończę turę. Teraz dostajemy, słuchajcie, widzicie manę i tą manę możemy przekonwertować właśnie na niebieską manę. Używając po prostu tej karty, bo ta karta, karta ma ten taki niebieski kwadracik na górze, więc może być po prostu przerobiona na, na niebieską manę. Proszę bardzo, widzicie? Przerobiła się na niebieską manę, więc niebieską manę teraz możemy wyrzucić, wy, wy, wykorzystać w tej karcie, tak? To też możemy przerabiać na niebieską manę, ale ta, ta karta nie wymaga. Nie wymaga tego niebieskiej many, a tutaj widzicie, że jest w lewym górnym rogu kropelka, więc ta karta wymaga jej. I, i możemy też ją przerobić na tą niebieską manę. Proszę bardzo, zobaczcie. Pyk. Mamy kuszę. Widzicie, bardzo ładna animacja kuszy. Myślę, że kusza to będzie mój przyjaciel yy, tutaj w tej grze. Możemy sobie zrobić, chociaż nie wiem czy, bo to jest, to jest ten tutorial taki bardziej, to, to nie wiem, czy będziemy mogli skorzystać potem z tej kuszy. Proszę bardzo, my się obronimy tutaj. pięć damage'a. Brzuchem dostałem! Giga brzuchol. Giga brzuchol mnie atakuje. No właśnie, i teraz mamy tutaj one time crossbow. Mm, więc możemy na przykład wykorzystać to, strike'a. Tą kartę sobie wykorzystujemy i atakujemy siedem damage'a. Proszę bardzo. E, I możemy też się leczyć, no ale nie ma co za bardzo się leczyć. No nie zadamy mu tych obrażeń, także możemy się tylko blokować, proszę bardzo. A zostawimy sobie tą manę, widzicie, następną turę, więc teraz mamy maksa. Więc teraz możemy rzeczywiście lepszą akcję tutaj zrobić, ale widzicie, że raczej to nie jest problem. Strzelamy z kuszy i go dobijamy. Proszę bardzo, i mamy trzy karty do wyboru. No i tutaj też są, widzicie, mm, rzadkie, yy, to, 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 częste, nieczęste i rzadkie, tak? Proszę bardzo. Możesz to ocenić yy, jakby ilością kropek, tak? Widzicie, tu mamy jedną kropkę, to jest naj, naj, najczęstszy. Tutaj mamy dwie kropki, a tu mamy trzy kropki, czyli najbardziej, naj, najrzadsza karta. Widzicie też to po obramówce. Widać to. pięć damage'a. No i <laughs> nawet pisze, jestem rzadką kartą, weź mnie. No to bierzemy. Także ja tutaj, tutaj nie ma za dużo angielskiego, ja mogę wam to bez problemu tłumaczyć. Dziwna dziewczyna. Spotkałem dziewczynę. Yy, darmowa, darmowa wybór karty. Proszę, weź, weź jedną, przyjacielu.
Eee, Okej, czyli daje nam taki nie do końca dobry, dobry, dobry odczucie. Świetnie, lubię dar darmowe, darmowe ciągnięcia, tak, no to się nazywa ciągnięcie, jak ciągnie się kartę. Yy, wciągnij kartę. No i proszę bardzo, mamy tutaj coś takiego jak rzuty. A to się tak naprawdę nazywa testy, bo to jest jakby z, z motywów takich er pe gowych trochę. Czyli mamy tutaj rzeczywiście testy, czyli musimy wyrzucić po prostu więcej niż dziesięć. Więcej niż dziesięć, no zależy to od, od po prostu testu, jaki mamy, bo może być trudniejszy, trudniejszy test i wtedy trudniejszy test ma po prostu wyższą wartość, taki, i trudniej jest wyrzucić liczbę wyższą. Czyli rzucamy sobie, słuchajcie, yy, rzucamy sobie K dwadzieścia, <laughs> to ja już takie tak er pe gowo, yy, z kostką dwudziestką, kostką w sensie, która ma dwadzieścia stron, więc mamy dwadzieścia, dwadzieścia rzeczywiście wartości, no i musimy wyrzucić więcej niż daną liczbę. Tak, proszę bardzo, dwadzieścia, dwadzieścia to jest ciemna kość, proszę bardzo. E, świetnie. E, jestem, jestem gotowy, aby wyciągnąć kartę. No i właśnie, i tutaj mamy test, test o wartości dziesięć, o trudności dziesięć, więc musimy wyrzucić wy-, wyżej niż, niż dziesiątkę. Zobaczymy, czy nam się to uda. Okej, rzucamy kością. Jest dwunastka, więc jest to lepiej niż dziesiątka. Świetnie, wyciągłeś jedną z, z miliona yy, śmieci. Gratulacje, oto twoja nagroda. Yy, rand-, randomowość, yy, losowość jest yy, świetna, więc możesz, yy, więc spróbuj moich losowych kart. No i mamy tu jakieś różne karty. Możemy, widzicie, to, to jest tak chaotyczne uderzenie i zadajemy po prostu <laughs> ilość, ilość kostki, czyli możemy na przykład zadać jedno obrażenie, a możemy zadać dwadzieścia, no to to jest, to można nawet być, być potężne. A tutaj mamy, dostajemy cztery szczęścia. Cokolwiek to znaczy, nie wiem, czym jest szczęście. Chociaż to może piszę, piszę tutaj. Kiedy rzuca się kością, yy, rzuć jeszcze jedną kością i weź wyższy wynik, okej. No i potem mamy, yy, i potem tracimy tą ilość, ilość yy, tego szczęścia. Okej, roll one, okej, czyli tam mamy co, co sześć jakiś yy, te, te, tego szczęścia, rozumiem, że dostajemy kolejną kość. No i mamy tutaj na przykład y, rozdroże i tu mamy, dodajemy pięć damage'a, zadajemy, no i jeżeli się nie uda, a bo robimy tutaj test, to zadajemy tylko pięć, cztery damage'a. No i możemy to wybrać, tak tutaj piszę, dostajemy dwadzieścia życia, usuwamy wszystkie karty i dostajemy te karty, więc widzicie, że tracimy wszystkie nasze karty. Czy możemy zobaczyć, jakie są karty? Deck, proszę bardzo. Tak, to są nasze karty, więc tracimy naszą ukochany crossbow, nasz, nasz, mój, mój ukochany crossbow, mój ukochany, słuchajcie, moją ukochaną kuszę. Ale myślę, żeby dla dobra, słuchajcie, gameplayu, dla dobra, żebyście zobaczyli jak najwięcej, ja tego użyję i weźmiemy sobie, słuchajcie, te nowe rzeczy.
Tak, idziemy dalej. Eee, left it with me, wondering what was uh, that fuss all about. No, o czym była ta, ta, ta gadanina, a jak ona odchodzi, to się zastanawiamy. O czym ta gadanina? Dobra, idziemy, słuchajcie, idziemy dalej, tak? Z tym nowym deckiem kart, więc on jest bardzo losowy. Tu może się coś nam udać, tu może się coś nam nie udać. Będzie lepiej, będzie słabiej, ale chyba generalnie jest to lepszy, lepsza zabawa. Mm, to jest jakiś nowa, słuchajcie, nowy znaczek, więc ten, możemy użyć tego rodzaju albo tego normalnego, klasycznego. Yy, I może być użyte to albo to. Yy, jeśli masz ten, ten, ten fioletowy i te, te szare i save first. Okej, aha, i mamy to i to, i to szare, więc te szare jest zostawiane, a najpierw jest używana, używana kolorowa. Kolorowa mana, tak? Więc raczej kolorowa jest, słuchajcie, preferowana z tego, co widzę. Okej. No ja myślę, że ten luck się przyda, bo my tutaj rzucamy dużo, więc będziemy chcieli na pewno skorzystać z, z tego. Ale żeby to zrobić, popatrzcie, że mogę coś tu przypiąć. I zobaczcie, że sobie przypiąłem. Okej. Co to znaczy? Bo ja nic nie mogę za bardzo robić, jak, jak sobie to przypinam. Fajnie, że mogę sobie... Check. Ciekawe. Mogę sobie, słuchajcie, przypinać rzeczy, ale, ale jakby wtedy nic nie mogę robić, także może nie wiem, czy tak ma być. Przekonwertujemy sobie to, słuchajcie. Proszę bardzo, na to. Chociaż widzicie, że możemy też wykorzystać tego normalnego, więc nie, niepotrzebnie w sumie to robię. E, dostaniemy sobie lucka. Szczęście znaczy się. Tak, szczęście zyskałem w tym momencie. No i spróbujemy zadać, słuchajcie, tym damage'a. Proszę bardzo. Próbujemy. Nie mamy żadnej obrony, nie możemy się bronić. E, nie mamy wystarczająco many. A, zobaczcie, że to wymaga tego i tego. Tu nie mam wyboru. No to mogę na przykład to przerobić sobie na, na, na ten, na to coś. No i sobie zrobić, słuchajcie, pyk. osiemnaście, bardzo dobrze. Szkoda, że nie widzę, jak rzucam tymi kościami. Ale zobaczcie, że się udało i tutaj się to zmniejszyło, na to wygląda. No dobra, ale to widać, że na więcej tur. Ale zobaczcie, to są potężne obrażenia jednak. Tylko ten, zobaczcie, że nie ma, nie ma tej twardej skóry. To jest interesujące. Eee, Chaos Chaos Strike, tak, czyli ten chaotyczny atak. Tu mamy bonus do kości, a tu mamy rozdroża. Ja sobie chyba zużyję, zużyję sobie ten jeden i użyję znowu tego, żeby sobie znowu to zwiększyć. I chyba jak jest siedem, to już mamy dwie kości? Czy będziemy mieli jeszcze większą szansę? I będę chciał tego użyć, ale sobie jeszcze przerobimy to. I pyk, zobaczmy. dziesięć, no też bardzo ładnie, widzicie? Więc da się grać tym deckiem, tylko on jest bardzo losowy, więc czasami mogłoby się na przykład nam, nawet jak mamy duży, duże szczęście, to mogło się nam trzy jedynki wyrzucić i nadal zadajemy jedno obrażenie, tak? Bo to wybiera tą najwyższą wartość, tylko szkoda, że nie widzę tego, jak zarzucają się kości. No i dostaliśmy z powrotem to, co już mieliśmy wcześniej. Okej, bierzemy. Szybko skończymy, słuchajcie, prolog. A, chociaż widzę, że prolog to nam zajmie cały odcinek. No dobra, jakby... Chociaż chciałem posmakować tego, yy, troszkę tego głów- tej prawdziwej gry. Yy, tutaj jest sprawdzanie jakiegoś, yy, jakiegoś, jakiejś umiejętności. Aha. Yy, checks are, are not only used in events and card effects, but also in some abilities. Czyli dobra, przy umiejętnościach też są używane, słuchajcie, jakieś, yy, są używane testy. Mhm. E, więc niektóre rzeczy będą się udawać, niektóre nie. Okej. I jeżeli jest, słuchajcie, jedynka, to znaczy, że to jest pięć procent, jeżeli jest dwadzieścia, to jest sto procent. No to ma sens, słuchajcie. Tak po prostu, bo jest, mamy dwadzieścia stron, mamy cztery, tak, czyli cztery to jest, słuchajcie, jeżeli jest cztery, to znaczy, że jest, że jest dwadzieścia procent y, szansy, że to się uda, tak? Czyli cztery, no po prostu poniżej czterech musi, musi się nam udać, okej. No to ma, to ma rzeczywiście sens, sens ma. Proszę bardzo. Ability check i tu mamy jeszcze dodatkową rzecz. Eee, mamy dodatkowo, ok, po prostu będziemy testować, jak to działa. Ok, dostaliśmy jakiś, jakiś, jakiś deck specjalny, żeby to przetestować. Mhm. Odkryj jedną improwizowaną kartę. Okej, o co tutaj chodzi? Nie do końca rozumiem. Mogę ją odkryć? Okej, odkrywamy tą kartę. I tu mamy na przykład blur, czyli blur w sumie. <laughs> Rozmazanie, tak? Rozmycie. I to nam daje dwadzieścia uniku. Uuu. I to jest exert in temporary. Ok, co to znaczy? Yy, from the current, czyli usuwa się z całego, z całego, z całej walki. E, ale nie, nie całkowicie, tylko z całej walki. No i znaczy, że może mm, może istnieć tylko w, podczas trwającego, trwającej walki. Nie do końca rozumiem. I mamy, tu zobaczcie, procę oraz mamy piaskowy, piaskowy rzut, taki piaskowy, no, piaskowy rzut może być. Piaskorzut, czy coś takiego. Yy, unik. Ja myślę, że wezmę unik, bo widzicie, że to, chociaż nie, to jest tak samo rzadkie, tylko to ma jakieś bonusy, zobaczcie, że używa specjalnych tych kolorów. No to ja może jednak wezmę, a weźmy, weźmy, słuchajcie, ten, tą procę. Okej, wezmę procę. I co to znaczy teraz? Bo miałem się nauczyć, jak używać tego next. A, to są, to są rzeczy, które mogą, które możemy z tego wyciągnąć, tak? Okej, no dobra, ogarniemy to, ogarniemy to. A mogę to użyć za darmo? Mogę tego używać za darmo. Okej, no to jeszcze, jeszcze, nie, jeszcze nie, nie do końca rozumiem, o co tu chodzi. Eee, vulnerable. Okej, zobacz, widzę, że to wszystko używa jakiś... To zobaczcie, używa jak znowu kolejnego testu. Eee, więc... <laughs> And check dwadzieścia jeden. Interesujące. Czyli tutaj też na przykład mamy kolejny, kolejny... To, to, to wymaga jakichś testów kolejnych. Mhm. When being attacked, czyli jak jesteśmy atakowani, to, to używa nam jakiegoś testu. Dobra, zobaczymy, jak to działa. Ja sobie wezmę tutaj ten rzut. Rzut, słuchajcie, piaskiem. Okej, spróbuję na przykład użyć tego rzutu piaskiem. Nadal nie rozumiem tego przypinania. Możemy sobie to przypiąć, ale...
O co z tym chodzi? Nie do końca rozumiem. Okej, zróbmy tego rzutu piaskiem. I teraz zrobiliśmy jakiś debuff, tak? Eee, the probability of, czyli zobaczcie, że jak jest czterdzieści, to jest zero procent, że to się uda. To nie rozumiem, czemu to tak działa. <laughs> Ale okej. No chyba tutaj, zobaczcie, wydaje mi się, że to jest po prostu, no tak. sto procent, że się nie uda, tak? Z tego, co rozumiem. czterdzieści. Nawet jakby było dwadzieścia, to też jest sto procent, że się nie uda, ale jakby było na przykład, nie wiem, dziesięć, tak? Bo jest dziesięć, jest dwadzieścia stron, no to dziesięć, dziesięć tutaj wartości, rozumiem, że to jest pięćdziesiąt procent, że się uda? Mm, tak mi się wydaje. Okej. I kiedy jest atakowany, mhm, to on robi jakiś test. Aha, no dobra, czyli na razie zawsze jak nam się uda, rozumiem, że, że dodajemy ten fajne, fajne obrażenia. Tak, dodatkowe dwa razy więcej damage'a. No to widzicie, dwa razy więcej od tej obrażeń. No, zobaczcie, to zadaje normalnie osiem de-, damage'a, osiem obrażeń, ale przez to, że on nie ma, nie ma szans, żeby, żeby to zrobić, żeby zrobić ten test, który jest, na który ma szans zero procent, zadajemy mu szesnaście obrażeń. No, proszę bardzo, szesnaście obrażeń, bardzo potężnie. Ja sobie oczywiście card with multicolor, e, when converted into mana. Mhm. Okej, czyli czekajcie, co? E, je-, dla tych multi, multikolorowych, y, kart, e, kiedy wymienia się je na manę, losowo ci da korespondujący kolor, ale okej, czyli jakby dało mi, dało mi ten kolor, okej. Nie, nie wiem jeszcze dla-, dlaczego mi dało ten kolor, ale myślę, że to ogarniemy. Użyję sobie tego, weźmiemy sobie na przykład... Hmm, weźmy sobie to, tak? Evasion. Proszę bardzo, ten unik. No i sobie użyjemy tego uniku. Proszę bardzo. I dostaliśmy teraz to. Więc sto procent szansy, że nam się to uda. I my robimy ten test. I dostajemy... Jeżeli się nam uda, tak? Aha. Y, To, to by po prostu, jeżeli się nam uda, to prawdopodobnie, y, prawdopodobnie unikniemy, tak? W sensie unikniemy, jeżeli się nam uda ten test, ale na razie sto procent, bo jest dwadzieścia, tak? Jakbyśmy mieli, nie wiem, piętnaście, to to jest ile? siedemdziesiąt pięć procent. Tak jest. No dobra, ogarnę to. Ogarnę to i sobie weźmiemy jeszcze jeden, jeden slingshot, ale to i tak zrobimy, zrobimy w następnej turze. No i zobaczcie, widzicie, mieliśmy sto procent szans, że to, że to się uda, przez co, ale, ale patrzcie, że to się zmniejszyło, więc uniknęliśmy ataku. Ja myślę, że zrobię znowu, widzicie, jest dwadzieścia, więc nadal jest sto procent, powinno być, tak jest. To już mniej więcej rozumiem. E, proszę bardzo, robimy kolejne szesnaście obrażeń. Spróbujemy sobie na przykład, a wiecie co? A weźmy sobie jeszcze jeden, jedno to i od razu go dobijemy. Widzicie, bardzo, bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. I tu mamy jakiegoś bossa. Proszę bardzo. Tak mi się wydaje. No patrzcie, jest gruby świnior. Grub, gruby, gruby, duży. Chociaż on nie jest taki gruby, on jest bardziej umieśniony. Świniorowy boss. To on. A i dostaliśmy to z powrotem na nasze karty oryginalne. No dobra, no dobra. Powiadasz, że dostaliśmy te nasze, nasze karty. Mm. To myślę, że sobie damy na start oczywiście szczęście. O! Coś się, coś się skomplikowało. Dlaczego świnior jest taki silny? Yy, nie będziesz, nie będziesz umiał tego... Yy, no nie, nie uda ci się to w taki sposób. Yy, proszę, to coś dla ciebie fajnego. Yy, super silna, super silna karta yy, kości. Możesz użyć tego, aby zmienić jakikolwiek numer widzisz na, na, jaki widzisz na, na ekranie, co mogę na przykład z nim zmienić sobie jego życie na, na jeden? Ciekawe. Zaraz spróbuj zagrać tym deckiem. <laughs> Powiem wam, że ja, ja tylko dosłownie kilka walk za, rozegrałem. Nie widziałem takich bajerów. Co to jest? Permanently change the target number to... Ale jaki numer? Aha. Dobra, zobaczymy, co to jest. Okej, używam tego. <laughs> Nie gadajcie. Nie wiem, co to jest w ogóle. Nawet to, to... <laughs> Czy mogę zmienić każdy numer? Mogę sobie zwiększyć życie. Mogę... Ojeju. Ej, to jest, ej, to jest ciekawe. To jest ciekawe, bo możemy naprawdę sobie zmienić, co chcemy. Ja nawet nie wiem połowy, nie znam połowy tych numerów. Tu są jakieś numery w ogóle. Mogę też sobie to zmienić. Mogę sobie, patrzcie, zadać... Patrzcie, tutaj zadaję sobie dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń, ale mogę zmienić do zera. Rozumiem, tak? To, że tak mogę to zrobić. I wtedy zadaję dziewięćdziesiąt dziewięć obrażeń, ale on i tak widzicie ma dużo. Mogę zmienić na przykład... A czemu on ma dwa, dwa paski? Mm. Okej, co możemy zrobić, słuchajcie? <laughs> Jak tutaj sobie... Ale widzicie, to niby to się wydaje super świetne, ale tu widzę, że... Widzę, że to jednak nie jest takie... E, no, chyba zmienimy sobie... Ale mamy pełno tych kart, no to ja w sumie mogę wszystko zmienić. To, to w sumie tak, tak miało nas nauczyć. A, tylko że ja sobie zmieniam. Zmieniam sobie, ale zobaczcie, ma teraz jeden. Zmieniam sobie, ale rzucam kością, nie mogę ustawić po prostu. Więc sobie ustawimy, proszę bardzo, tu. Rzucam dwoma kościami, y, sześciostronnymi. Takie klasyczne to są kości, kaszustkami tak zwanymi. Więc możemy, słuchajcie, sobie bardzo ładnie, <laughs> zobaczcie to. Ustawiamy sobie każdą, ka każdą liczbę na... I tak nie możemy wyrzucić więcej niż szesnaście, tak? Bo jak mamy dwie szóstki, to maksymalnie może być na jednej szóstka, na drugiej szóstka, więc to jest dwanaście. Także, no zobaczcie, to jest, to są chyba najpotężniejsze karty w grze, no nie wiem. Ale zobaczcie, że no to specjalnie nam dali tak tyle tych tutaj utrudnień, żebyśmy... Tylko mogę... Jak mogę... Jak mogę sobie ustawić to? Eee...
Okej. Mogę, o, dobra, mogę sobie to tutaj, zobaczcie, włożyć na, jakby na, na mój, na mój ekran i sobie zadamy, patrzcie, tutaj to zadaje nam, y, zadaje wszystkim przeciwnikom dziewięćdziesiąt dziewięć damage'a, ale nam zadaje dziewięćdziesiąt dziewięć także. Także możemy sobie ustawić, że nam zada tylko pięć. No zobaczcie, że się ta wyższa liczba po prostu wybiera. Więc nawet nie dwanaście, tylko, przepraszam, tylko sześć maksymalnie możemy, możemy po prostu ustawić. Więc tutaj maksymalnie nam się udało. No się udało, no właśnie źle, że nam się udało. Rzucam, słuchajcie, to. <laughs> Co to jest za, co to jest, słuchajcie, za animacja? Eee, śmieszna animacja, ale zobaczcie, że zadałem po prostu dziewięćdziesiąt dziewięć damage'a, on miał jakieś dziesięć życia. Także lecimy do końca i to chyba jest koniec, koniec początków. Eee, widziałem coś fioletowego w, w oddali chwilę temu i teraz to się zbliża i zbliża. I druga strona rzeki wygląda dziwnie i coś się wydaje nie tak. Okej, to niedobrze, powinienem się wrócić do domu. I wracamy się w takim razie do domu. I rozumiem, że to jest, słuchajcie, już prawdziwy, prawdziwa gra. Chciałbym wam to pokazać, ale powiem wam, że chyba to zobaczymy w następnym filmie. Na to wygląda. E, to jest, słuchajcie, e, fioletowa, fioletowa mgła. E, siła, e, siła, aby zmieniać numery, e, nadchodzi z, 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 z coast, z tego, z, z ojeju. Ja nie, nie znam słowa. <laughs> Fioletowa mgła będzie na mnie gonić przez całą drogę. Okej, czyli to po prostu będzie takie, że musimy jednak się pospieszyć troszkę. No klasyk, klasyk troszkę takich roguelike'ów właśnie podróżowy, po, podróżowych na mapce. Graliśmy przecież też w F T L-a, tam był ten sam zabieg, yy, czy Statek Głupców, tam jest podobny zabieg. Yy, ale nie graliśmy w Statek Głupców na kanale, ale ja grałem. Yy, będzie mnie, yy, będzie mnie po prostu gonić bardzo powoli, kiedykolwiek się ruszę do przodu. Okej. Okay. No, bycie przez niego złapanym oznacza niebezpieczeństwo. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Chociaż w, w, w Statku Głupców tam był troszkę inny zabieg, ale podobny. No, ale tutaj mamy bardzo taki F T L-owy, tam, nam, tam nas goniły, słuchajcie, federalny, federalne jakieś tam statki kosmiczne, a tutaj mamy... Tutaj mamy jakąś mgłę. No dobra, to tak też w sumie motywowo troszkę podobnie do Moonringa, który ogrywamy. To też jest mgła, którą, od której szalejemy na przykład. No dobra, ale słuchajcie to, tą podróż do tego miejsca, cokolwiek ono znaczy, odbędziemy już w następnym filmie. Myślę, że taki tutorial, taki odcinek zero, pewnie będzie i takim odcinkiem pierwszym, ale taki odcinek zero pokazowy, myślę, że też się przyda. Także dzięki bardzo za oglądanie. Wpadajcie na harmonogram, który zawsze jest w opisie, gdzie możecie zobaczyć najbliższe filmy, najbliższe live'y i zobaczyć, gdzie jest, kiedy będzie najbliższy film, na przykład z Dice o Mancera. I rzucajcie łapą w górę i zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie skomentować, jak wam się podoba gra i co myśl o niej myślicie. Yy, także dzięki bardzo. Wpadajcie na harmonogram jeszcze raz. Do zobaczenia i czołem.